Jednym z bardzo ważnych dylematów dotyczących naszego rozwoju jest to, w jakim stopniu powinniśmy postawić na specjalizację, a w jakim na wszechstronność. Czy powinniśmy totalnie zanurzyć się w jedną wybraną dziedzinę, czy powierzchownie dotykać wielu z nich? Poszukując odpowiedzi, ten odcinek rozpocznę od dwóch bohaterów świata sportu. Czy rozpoznajesz kogoś z tych dwóch lekkoatletów? Gdy wyświetlam ich zdjęcia podczas webinaru, wielu uczestników bezbłędnie odgaduje, że prawą część ekranu zajmuje Usain Bolt. Ale kim jest ten facet po lewej? To Ashton Eaton, jeden z najwybitniejszych dziesięcioboistów w historii, dwukrotny mistrz olimpijski. Czym jest dziesięciobój? To są biegi krótko- i średniodystansowe, skoki, rzuty dyskiem i oszczepem, pchnięcie kulą i tak dalej. Dziesięciobój wymaga niebywałej wszechstronności. A w czym startował Bolt? W sprintach na sto i dwieście metrów, no i okazjonalnie w sztafecie. Bolta rozpoznają niemal wszyscy, Eatona niemal nikt. W ostatnim pełnym roku swoich karier sportowych, czyli w dwa tysiące piętnastym, Eaton zarobił niemal trzy miliony dolarów, a Bolt jedenaście razy tyle. Jak zapewne wyczuwasz, to mocno tendencyjne porównanie prowadziłoby do wniosku, że świat należy do specjalistów. No bo dopiero wtedy możemy w czymś być najlepsi, bo ktoś, kto jest mniej więcej dobry we wszystkim, nie będzie w niczym najlepszy. Ale uwaga, taki wniosek byłby fałszywy. To nie jest wybór albo albo. W przypadku twojej kariery którakolwiek ze skrajności jest niebezpieczna. Jeżeli sądzisz, że Bolt całe życie spędził na bieżni, to jesteś w błędzie. W internecie znajdziesz mnóstwo zdjęć z treningów Bolta na basenie, na siłce czy wykonującego różne ćwiczenia aerobowe. Chwila, moment, po co? Przecież jego domeną są sprinty. Dlaczego on w ogóle trenował w ten sposób? Dotykamy tu doskonale znanych wszystkim sportowcom, w tym również amatorom, pojęć treningu specjalistycznego i ogólnego. Trening specjalistyczny oczywiście pozwala nam być mistrzami świata w jakiejś wąskiej dziedzinie, a w przypadku Twojej kariery w czymś, za co Twoi klienci czy Twoja firma płacą Ci pensję. A co nam wobec tego daje trening ogólny? Przede wszystkim jest konieczną bazą, bo zapewnia większą wytrzymałość, elastyczność i tu słowo klucz antykontuzyjność. A jedną z najważniejszych myśli poprzedniego odcinka na kanale Moje Sisu było to, że powinniśmy uczynić wszystko, żeby nasze kariery stały się bardziej odporne na wstrząsy. W końcu to właśnie odporność i zdolność do skutecznego stawiania czoła różnym przeszkodom są esencją fińskiego słowa sisu. A więc teraz to wahadło przesuwa nam się ze specjalizacji w stronę elastyczności i wszechstronności. Oto kolejny argument.
Być może obiło Ci się o uszy nazwisko Duda. Oczywiście, Jan Krzysztof Duda to młody polski arcymistrz szachowy. Poza tym, że ma wyjątkowo sprawny mózg i że już dwukrotnie pokonał największego współczesnego szachowego wymiatacza, czyli Magnusa Carlsena, na co dzień studiuje na A W F-ie. Mnóstwo czasu spędza na siłce, trenuje biegi długodystansowe, potrafi skakać wzwyż, wysoko i piękną techniką, czyli flopem, rewelacyjnie pływa czterema stylami. To pomaga mu chociażby wytrzymać kondycyjnie trudy turnieju. Ale on sam tego nie wymyślił. Jego arcyrywal, czyli Magnus Carlsen, udziela się w wielu dyscyplinach sportowych i bynajmniej nie jest w nich ogórkiem. Współczesne szachy są kompletnie inne niż za czasów Fischera czy bohaterów mojej młodości, czyli Karpowa i Kasparowa. Wreszcie nastąpił koniec idiotycznego podziału na mózgi i mięśniaków. Nawet mistrzowie tak zwanego e-sportu mnóstwo czasu spędzają offline, na treningach koordynacyjnych i kondycyjnych. Jest to zresztą super argument dla rodziców, których dzieci marzą o zarabianiu na graniu w gry. Owszem, możesz być mistrzem e-sportu, jeśli wyważysz granie z konkretnym wysiłkiem fizycznym. Jak wiesz, jestem orędownikiem sportu. Tego dotyczyły odcinki numer pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt pięć i pięćdziesiąt sześć. W tym odcinku jednak czas oderwać się od analogii sportowych, bo chciałbym, żeby podsumowanie było uniwersalne i dotyczyło Twojej kariery zawodowej. Wracamy do dylematu. Specjalizacja czy wszechstronność? Owszem, uważam, że biznes jest miejscem dla pasjonatów specjalistów, no bo na przykład szef musi potrafić dać swoim ludziom jakąś podpowiedź w punkt, a doradca w branży jakiejś B dwa B musi na wylot czuć branżę, do której sprzedaje. Ale COVID nas nauczył, że na rynku nie ma miejsca dla wąsko rozumianych specjalistów, chociażby dlatego, że za chwilę ich specjalizacja może zniknąć. Jak wobec tego to pogodzić? Tytuł tego odcinka to Wszechstronny specjalista i jest to tylko pozorny oksymoron. Twój rozwój powinien przypominać dużą literę T. Na daszek tej litery składają się różne, możliwie szerokie zagadnienia i obszary dające Ci solidną bazę i ogólną orientację. To jest odpowiednik Twojego treningu ogólnego. Ale w ramach jednego z tych obszarów warto pójść z impetem w głąb. To będzie stanowiło trzon litery T. Całość uczyni Cię wszechstronnym specjalistą. A więc jeśli odkryjesz, że noga jest zbyt krótka i że Twoje T składa się tylko z szerokiego daszka, to idź w specjalizację. Jeśli za to odkryjesz, że daszek jest zbyt wąski, to bardziej zadbaj o wszechstronność i antykontuzyjność.